Dobry wieczór Państwu. Jest godzina 12 w nocy. Jeszcze nigdy o takiej porze nie nagrywałem żadnego filmiku, zwłaszcza tutaj u siebie w domu. Ale widzą Państwo, wróciłem właśnie ze spaceru i te moje pieski, no jak Państwo widzą, mają tak zszarpane nerwy, że coś okropnego. No psy po prostu, proszę Państwa, no i nie potrafię sobie z nimi w ogóle poradzić. A Misio, co ty robisz? A siad, siadaj, siad ładnie. Ja ci dam. Argos, o, widzą Państwo, Argos to przynajmniej potrafi, no siad, ładnie, ładnie siad zrobiłeś. Położył się drani, tu macha ogonem, a tam są książki moje. Tutaj wszędzie, proszę Państwa, są książki, więc sytuacja jest bardzo tragiczna. Proszę Państwa, skąd wynika to takie zaniepokojone, takie wręcz tragiczne zachowanie moich psów? Proszę Państwa, ja te psy mam już wiele lat, może i z 7, a może i z 8 i nie było z nimi nigdy problemów, z wyjątkiem takich tragicznych dni, jak, proszę Państwa, Sylwester. Sylwester, no i odpust. W czasie Sylwestru, no, puszczają, proszę Państwa, oczywiście petardy. Więc psy się boją huku, boją się tych błysków, więc wtedy ja <clears throat> z tymi psami sobie radzę w ten sposób, moimi kochanymi, że biorę ich do łóżka, już po Sylwestrze oczywiście, tak po północy, jak wracam z jakiejś imprezy, pijemy sobie razem wspólnie szampana, no i idziemy spać, no i wtedy te różne petardy strzelają, a moje psy razem ze mną na łóżeczku sobie śpią i jakoś tam łby w pierzynę wtulają i jakoś wszystko to mija spokojnie w miarę. Ale proszę Państwa, dzisiaj <laughs> jest o wiele gorzej, dlatego że wyszedłem sobie na spacer wieczorem z psami i co się okazało? Idę w jedną stronę, wisi baner z takim panem przed moim domem. Psy zaczęły, proszę Państwa, zachowywać się, no misiu, uspokój się, zachowywać się, proszę Państwa, tak tragicznie, tak zaczęły szaleć, że coś okropnego. Nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi. No ale wróciłem w drugą stronę i z drugiej strony ulicy, co prawda to był nie baner, tylko taka tekturowa tablica też właśnie z tym panem wisiała i psy zachowały się znowu tak niespokojnie, że nie dało się... Misio, no nie gryź mnie, kurczę, co ty robisz? Weź się zachowuj jakoś porządnie, bo tutaj filmik nagrywamy dla naszych widzów na niemagister.pl, a ty, Misio, co ty sobie wyobrażasz? Zachowuj się jakoś, no. Byle jak, ale się zachowuj. Widzisz, Argos się jakoś w końcu uspokoił. I proszę Państwa, w którą z uliczkę bym nie wyszedł z mojego domu, z mojej posesji, to wszędzie widać uśmiechniętą, tak trochę krzywo twarz tego pana. I moje psy zachowują się zwykle bardzo spokojnie. To są naprawdę bardzo spokojne psy. No jedynie tam koty gonią, to wiadomo. Ale na widok tego pana dostają po prostu szału. Ja nawet nie wiem, czy na widok tego pana, bo ten pan to przypomina trochę naszego pana burmistrza. Znaczy nasz pan burmistrz to trochę inaczej wygląda, jest takie ze 30 kilo starszy od tego pana, no ale jakieś tam podobieństwo jest. To jest chyba jakiś brat, bliźniak czy coś koło tego.
Który pożyczył ze swojego zdjęcia na plakat wyborczy. I proszę Państwa, ja nie wiem już, co mam robić z tymi moimi psami i postanowiłem je po prostu, proszę Państwa, mówiąc krótko i bez ogródek, uśpić. Tylko jak uśpić, proszę Państwa, psy? Jak byłem mały, to miałem jeszcze młodsze rodzeństwo, no więc wiem, jak się usypia małe dzieci. No, śpiewa im się kołysankę tam na przykład, albo gwiżdże im się jakąś kołysankę, albo jakąś bajeczkę się opowiada, tam za górami, za lasami i tak dalej. Jak uśpić psy? Spróbuję opowiedzieć im jakąś bajeczkę. Więc tak. Kochane pieski, Argos, gdzie ty tam się liżesz? Zachowuj się! To jest... Co to ma znaczyć? Widzą Państwo, troszkę się uspokoiły, troszkę się uspokoiły. Ja tak pokazuję to zdjęcie tylko do kamery, żeby one, broń Boże, go nie zobaczyły, bo proszę Państwa, tutaj byłaby naprawdę straszna awantura. Proszę Państwa, więc bajeczkę dla piesków spróbuję opowiedzieć taką. Za górami, za lasami były takie koty, które nie umiały włazić na drzewa. I pieskom było te koty bardzo łatwo złapać, dogonić i wytarmosić. No misio, no kładź się i śpi w końcu, no. Proszę Państwa, nic z tego. Muszę naprawdę znaleźć jakiś lepszy sposób na opowiadanie pieskom bajeczek. Co tu zrobić? Co tu zrobić? Proszę Państwa, o, chyba mam jakiś pomysł. Ja tutaj mam takie pisma samorządowe, które wydaje starostwo i urząd gminy, pan burmistrz również. One są bezpłatnie dystrybuowane, czyli rozdawane naiwniakom, znaczy nie naiwniakom, tylko staszowiakom. I w tych gazetkach są zdjęcia i różne artykuły o tych naszych włodarzach, o panu burmistrzu i o panu staroście. W tym o panu burmistrzu, a w tym o panu staroście. I w tych pisemkach okazuje się, że ci nasi panowie, dwaj włodarze tutaj naszego miasteczka, dokonują po prostu cudów, cudów przedsiębiorczości, cudów zarządzania, cudów w każdej dziedzinie, no czego się nie dotkną, to wszystko spieprzą. Znaczy nie spieprzą, tylko zrobią. A najbardziej robią różne przekręty, to znaczy chciałem powiedzieć, przepraszam, inwestycje. Tutaj no nie mogę jedną ręką, bo muszę jedną ręką trzymać psy, więc jedną ręką Państwu tego będzie mi ciężko pokazać, ale no gdzie by, proszę Państwa, gdzie by nie otworzyć? O, tutaj pan starosta kogoś wita. Tutaj powiedzmy pan starosta też pisze, jak to nasze szkoły wspaniale działają. Tutaj, gdzie mamy pana burmistrza? O, tutaj. To jest pismo wydawane już przez pana burmistrza, więc tutaj będzie pan burmistrz, który, proszę Państwa, o, tutaj dostał jakiś dyplom. No przecież nie za darmo, tylko zrobił coś bardzo ważnego. O, tu mogą Państwo porównać sobie, że na tym zdjęciu ten pan burmistrz wygląda trochę inaczej niż na tym zdjęciu. Jest tak te 30 kg starszy.
Tutaj gdzieś będzie, <clears throat> o, tutaj pan starosta siedzi zadumany. Duma i myśli, jak tu zrobić jakiś przekręt, chciałem powiedzieć jakąś inwestycję. A tutaj pan burmistrz, chyba widzą Państwo, że jest od tego pana burmistrza tak 30 kg, jak mówiłem, starszy. Tutaj gdzieś będzie pan burmistrz z łopatą jakąś, coś tam wkopuje, gdzieś tam jakąś wstęgę przecina. I proszę Państwa, <clears throat> ja te różne bajeczki, które tutaj są opisane, o tym, jak to nasi włodarze miasta naszym miastem wspaniale zarządzają, będę czytał moim pieskom i jeżeli to ich nie uspokoi, to ich nie uśpi, to proszę Państwa, nie wiem, ale w takim razie będę musiał uśpić ja sam siebie. No więc uwaga, zaczynamy. Idziemy spać. A ja tutaj Wam zacznę czytać, no chociażby taką bajeczkę, którą napisał pan starosta. Szanowni Państwo, drodzy rodzice, absolwenci gimnazjum. Przed Wami i Waszymi dziećmi ważny okres podejmowania kluczowych życiowych decyzji związanych z wyborem szkoły ponadgimnazjalnej. No i tutaj, dalej, dalej. 4 placówki oświatowe, którymi zarządza powiat staszowski, zapewniają pełen wachlarz możliwości kształcenia. Tworzymy klasy, w których znajdzie miejsce zarówno młodzież o ogólnych zainteresowaniach, jak i ta, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj. Co tutaj? Zachęcamy do wyboru naszych szkół, ponieważ są one jednymi z najlepszych w województwie, a nasi absolwenci z powodzeniem zdobywają indeksy najlepszych uczelni w kraju i za granicą. Proszę Państwa, pieski się już uspokajają, widzą Państwo, czyli ta bajeczka na nich bardzo dobrze działa, jest już coraz, coraz lepiej, coraz lepiej. Ja, proszę Państwa, tylko powiem Państwu w wielkiej tajemnicy, że tutaj pan starosta to łże jak pies. <laughs> Za przeproszeniem tych moich piesków, dlatego że te wspaniałe nasze szkoły, ten wysoki poziom i te osiągnięcia absolwentów to polegały na tym, że jak były matury w tym roku, to jak się pojawiły wyniki z matur, tak w połowie wakacji, to w Echu Dnia, w takiej gazecie, która opisuje tutaj Staszów i okolice, to jest taka gazeta kielecka, to był tytuł taki: Fatalne wyniki matur w Staszowie. Ale moje pieski się nie znają na maturach, nie znają się na uczeniu, a widzą Państwo, <laughs> co ten misio wyprawia, że to już po prostu przypomina w ogóle gender. Ale śpijże, kochany, no przeczytam ci jakąś inną bajeczkę, co tutaj pan burmistrz tutaj dokonał jakichś cudów. Poczekaj, gdzie mamy pana burmistrza? O, tutaj, gdzie jest jego gazetka? Te gazetki mi się, proszę Państwa, zaczynają już tutaj wszystkie mylić. O, to jest gazetka pana burmistrza. Co tu pan burmistrz nam nie narobi? Poczekaj, misio. Bądź uspokój się. Staszów buduje strategię. Tak, proszę Państwa, tu jest taki artykuł. Misio, misio, no śpiżesz w końcu, kurczę. No ja ci tu przeczytam, jaką Staszów buduje strategię, a pan burmistrz tutaj tą strategię ogłasza.
Misio, słuchaj, słuchaj, słuchaj grzecznie. Za górami, za lasami był taki pan burmistrz, który nazywał się pan Garczewski i on budował strategię. I teraz będę tutaj... Misio, idzie spać w końcu. Przyszłość miasta i gminy była głównym tematem dyskusji, która odbyła się w poniedziałek 14 lipca w Staszowskim Ośrodku Kultury. Konferencja miała na celu zainicjowanie prac nad strategią miasta i gminy Staszów na lata 2014-2520, przepraszam, 2025. Burmistrz Romuald Garczewski, słyszysz, misiu? Połóż się, no połóż się! Połóż się, to ci przeczytam, co pan burmistrz Garczewski dalej zrobił. O, widzisz, Azorek już śpi ładnie. O, pokażę Państwu, że naprawdę tu żadnego kitu nie wciskam. Azorek już tymi bajeczkami został prawie że uśpiony. Widzą Państwo Azorka, tak. Śpi. Argos też już mruży oczka, tylko misio tutaj jeszcze jakiś taki jest nadaktywny. Burmistrz podkreślał otwartą formułę przygotowania do tego ważnego dokumentu. Zwrócił także uwagę zebranych na to, że do pisania strategii została zaproszona zewnętrzna firma, która będzie mieć niezależne spojrzenie na problematykę rozwoju naszego regionu. I ten nasz region, misio, rozwija się tak burzliwie, tak potwornie, misio, że jak ty zobaczysz tego pana, to wejrzysz ty, misio, i ty, Argos, i ty, Azor, nie szalejcie, jakby to był jakiś zły człowiek, który wam zrobił kiedykolwiek jakąkolwiek krzywdę, jakby się z wami gryzł, jakby wam kość jakąś zabrał i zakopał w innym miejscu. Jakby nie wiem co, no, jakby był jakimś potworem. Misio, położę się i śpi. Proszę Państwa, idzie mi coraz lepiej. Ja tu mam jeszcze dużo tych różnych gazetek i będę tym moim pieskom czytał i mam nadzieję, że one niedługo już będą elegancko spały, a wtedy ja też będę mógł usnąć. Proszę Państwa, ja się teraz cichutko z Państwem pożegnam, bo moje pieski udało się w końcu uśpić. Opowiedziałem, znaczy przeczytałem im różne bajeczki o naszych władzach, o tym, jakich to cudów zręczności samorządowej one dokonują, jak na przykład zrewitalizowały Targowice, jak wspaniale kierują staszowską oświatą i w ogóle wszystkim, co się tylko da. I proszę Państwa, śpią jak aniołki na moim łóżku, na takiej pościeli z wełny, prawdziwej wełny, nie wiem, z Angory, czy z jakiegoś wielbłąda, czy jeszcze z jakiegoś innego piżmaka. Ta wełna ma takie właściwości, proszę Państwa, że wszystko zabija. <laughs> Z wyjątkiem tego, który ma nie być zabity, czyli na przykład mnie, albo w tym wypadku tych psów. Więc przypuszczam, że nawet jeżeli mają jakieś tam drobne insekty, jakaś pchełka się tam jakby znalazła, to ta pchełka też zostanie zabita.
Ta pościel ma takie właściwości, proszę Państwa, bo ja ją kupiłem na takim pokazie, że w lato jest w niej chłodno, a w zimie jest w niej ciepło. Teraz jest jesień, to będzie jak pieskom akurat, pieski się dobrze wyśpią. A ja, proszę Państwa, też idę spać, założyłem już szlachmycę, mam moją ulubioną poduszeczkę mojego Jasia i idę spać do budy. Dobranoc Państwu. Aha, proszę Państwa, gdybym tam nie mógł zasnąć, to będę liczył barany. To jest znakomity sposób na zaśnięcie. Będę liczył najpierw barany, które rządzą w Staszowie, potem takie barany, które rządzą w województwie, a jak już będę bardzo śpiący, to barany, które rządzą w Polsce i na całym świecie. Dobranoc.